Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń pięćset dwa trzysta czternaście dziewięćset trzydzieści.
Zapraszamy na stronę kapiak kropka p l. Kupujesz czy licytujesz? W sklepie kapiak kropka p l Ty decydujesz. Sklep internetowy i aukcje jednosekundowe w jednym miejscu. Kupuj bez stresu lub licytuj. Uwaga! Sprowadzamy na zamówienie hurtowo i detalicznie każdy produkt wybranej firmy działającej w Wielkiej Brytanii. Zapamiętaj ten adres w w w kropka kapiak kropka p l.
Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie. Witam pana senatora Piotra Głowskiego, witam pana Bogusława Mikitę i wszystkich miłośników malarstwa. O, witam pana senatora Augustyna z małżonką i witam autora, pana profesora Leszka Wolskiego. Pan profesor jest absolwentem Wydziału Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Obecnie jest profesorem tej uczelni i pracuje w Zakładzie Malarstwa. Prowadzi pracownię dyplomową od wielu, wielu lat. Z twórczością pana profesora już się tu zetknęliśmy no, kilka, może dziesięć lat temu, o, osiemdziesiątym siódmym roku, ale w tej chwili mamy przyjemność zaprezentowania Państwu wystawy retrospektywnej, która no, obejmuje mniej więcej prawie trzydzieści lat y, twórczości y, pana Wolskiego.
W osiemdziesiątym siódmym roku.
Jest to oczywiście wybór, który y, dokonał. Y, myślę, że obrazy, które są tu prezentowane, no, udowadniają, że malarstwo jednak jest tym, co je, jak wyczytałem w jednym z wywiadów pana profesora, no nigdy nie zaniknie i to zawsze będzie gatunek, który będzie sprzyjać kreacji, obojętnie ile powstanie nowych mediów, ile będzie nowych form wypowiedzi, to takie jakby pierwotne, jakby się określali, technika, jakim jest malarstwo, daje wiele, wiele możliwości i można po prostu świat współczesny wyrazić poprzez malarstwo. Już niektórzy krytycy dawno, dawno chowali ten rodzaj sztuki, ale możemy się przekonać choćby na tej wystawie, że to jest gruba nieprawda.
To jest kwestia no, pasji chyba i tego, że chciałem studiować sztukę jeszcze w szkole średniej, no i udało się dostać na studia. No, oczywiście cały okres studiów, poszukiwań. Potem długi, długi okres pracy na uczelni, bo ja już w Toruniu pracuję.
Ponad trzydzieści pięć lat. Od siedemdziesiątego tak czwartego roku na Wydziale Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu.
W Toruniu?
W ogólnym założeniu i zamierzeniu mam, yy, mam założenie takie, by przekaz był pozytywny, harmoniczny, związany z jakimś pięknem, związany z harmonią i związany z budowaniem po prostu jakiejś, no powiedzmy, dobrej aury wokół nie tylko sztuki, ale i w ogóle wokół tworzenia, wokół twórczości. Przede wszystkim interesuje mnie to, co, czego jakby słowami nie można powiedzieć, a mianowicie to, co wynika z formy i koloru. Mi się wydaje, że faktura jest jakimś rodzajem materii, który po prostu no, zawsze działa w sposób bardziej namacalny. Natomiast kolor no, jest bardziej uniwersalny, ale i też jest bardziej abstrakcyjny. Więc połączenie jakby sobą tych dwóch wartości, materii i koloru, daje tą pewną namacalność, powiedziałbym, rzeźbiarską, bo rzeźbiarze kształtują swój wyraz materią, prawda? Malarze bardziej może kolorem, ale połączenie i materii, i koloru jest dla mnie no jakby takim no, pewnym upodobaniem i kształtowaniem tego, co gdzieś we, we, we mnie wewnętrznie tkwi. Także trudno to powiedzieć dlaczego. Po prostu no, mam, mam taką jakby wewnętrzną konieczność, aby właśnie tak, a nie inaczej kształtować materię.
Myślę, że malarstwo profesora, mimo że nie widać człowieka na, na tych obrazach, mówi właśnie o naszej kondycji, o ludziach, o lękach, o, o tym wszystkim, no, co niesie cywilizacja. To może tyle, ja oddam po prostu głos panu profesorowi.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Ja na wstępie, szanowni państwo, chciałbym przede wszystkim serdecznie podziękować panu dyrektorowi za to, że w tym pięknym miejscu no, została zorganizowana ta wystawa, ponieważ ten zbiór prac, który przygotowałem, ma charakter retrospektywny. To też tutaj, jak przyjechałem na taką krótką retrospekcję z panem profesorem Pręgowskim, no tak mi się to biuro spodobało i tutaj <laughs> byłem, byłem bardzo mile, mile urzeczony tą przestrzenią, tą, tą, tą świeżością, tą czystością i tym miejscem, że no, udało się po prostu tę wystawę tutaj zorganizować. Dziękuję również pani Elżbiecie, która tutaj była dobrym duchem, <laughs> że tak powiem, tej całej sprawy.
Ja skorzystam z okazji, podziękuję panie profesorze.
I <laughs> Dziękuję bardzo. I szanowni Państwo, po tylu latach, czyli od, powiedziałem wcześniej, osiemdziesiąty siódmy, nie, wówczas dyrektorem był pan Podolak Andrzej i to był rok dziewięćdziesiąty siódmy, czyli mówiąc krótko, o dziesięć lat się pomyliłem, no ale stary człowiek ma prawo się mylić. Więc chcę powiedzieć, że, że udało się tę wystawę zrobić. Jestem tutaj bardzo, no, również mile, mile nie tyle zaskoczony, co uradowany tą ekspozycją. Dziękuję pani Ewie Podolak, która aranżowała tę ekspozycję.
Zapraszamy na stronę kapiak kropka p l. Kupujesz czy licytujesz? W sklepie kapiak kropka p l Ty decydujesz. Sklep internetowy i aukcje jednosekundowe w jednym miejscu. Kupuj bez stresu lub licytuj. Uwaga! Sprowadzamy na zamówienie hurtowo i detalicznie każdy produkt wybranej firmy działającej w Wielkiej Brytanii. Zapamiętaj ten adres w w w kropka kapiak kropka p l.
Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń pięćset dwa trzysta czternaście dziewięćset trzydzieści.